Zibi SmartKominki to nowoczesne rozwiązania w ogrzewaniu plenerowym dla restauracji i hoteli. Dzięki nim sezon ogrodowy trwa znacznie dłużej od wczesnej wiosny aż po zimę. Ogrzewany ogródek to nie tylko komfort dla gości, ale realna przewaga konkurencyjna i większy zysk. Klimatyczne paleniska, naturalna lawa wulkaniczna i widoczne płomienie tworzą atmosferę, która przyciąga klientów i sprawia, że chętnie wracają. Zibi SmartKominki to szeroki wybór urządzeń, gazowe kominki i parasole grzewcze, stoły ogniowe, promienniki podczerwieni i ekologiczne kominki na pellet. Są łatwe w obsłudze, bezpieczne i efektowne. Zainwestuj w atmosferę, która zostanie zapamiętana. Ogrzej przestrzeń, zwiększ obroty i przyciągnij gości jak magnes.